Chciałem wycisnąć sok. I ciekaw jestem, dlaczego na tej wyciskaczkowej części wyciskaczki jest ser.
Ser?
Ser.
Jezu, dziwne.
Ser. Ser. Czy wyciskałeś ser? Czy wyciskałeś ser?
Nie mogę ci powiedzieć.
Wyciskałeś ser? Chciałeś tłuszczyk wypić?
Nie mogę ci powiedzieć.
Wyciskałeś ser żółty?
No nie mogę ci powiedzieć, to jest tajemnica.
No ale co ja mam teraz z tym zrobić?
Musisz języczkiem wylizać. Ogarnięci, wyszykowani i teraz zajmiemy się papierami. Dostaliśmy kopertę, tutaj wiecie, Patryk Chilewicz, także dostaliśmy koperty, Adam ma swoją i będziemy zaraz wypełniać i idziemy do konsulatu głosować. Zobaczmy, co jest w kopercie. W kopercie tutaj odwróciłem, bo jakby nie chcę, żebyście wszyscy wiedzieli, jaki mam PESEL. <laughs> To jest oświadczenie, że to ja oddaję głos. Tutaj jest karta do głosowania, druga tura, więc dwóch kandydatów. No i tutaj jest
Podstemplowane.
podstemplowane na pewno. Tak, sprawdźmy jeszcze.
Na pewno.
Pamiętajcie, żeby sprawdzać, czy są obie pieczątki. To jest bardzo ważne. Jeśli nie ma, to udajcie się do komisji z wyjaśnieniami. Te dwie pieczątki są mega ważne.
No dobra, to jest instrukcja, no to instrukcji nie potrzebujemy.
Tak, instrukcji, no ale tak, i jest jeszcze karta na kopertę do głosowania.
Jedno jest głosowanie, drugie jest zaświadczenie. Oświadczenie. Która nam się nie przyda chyba.
Konsulat w Barcelonie jest teraz otwarty w takim sensie, że można tam już przyjść i samemu przynieść swój głos. No to jest jakaś fajna podróż.
To rozumiem, że w tej kopercie, tak? Po prostu coś może tego
Tak, po prostu zaniesiemy. A to jest jakaś fajna podróż. Ja nigdy nie byłem w placówce dyplomatycznej, więc to będzie ciekawe.
Ja też nie byłem. Mam nadzieję, że będę przyjęty jak królowa angielska.
Tak. Jezu, odwracam kopertę do głosowania, a tam... No proszę, wszędzie mamy swoich ludzi.
No i tak, tak trzeba żyć. To są porządni ludzie, widzisz.
Dyplomacja, wiecie.
No najwyższe, wiesz co, rangą, a nie jakieś bankiety. My idziemy do dyplomacji po prostu.
Oczywiście, że tak. Tam się robi rzeczywistość.
Będzie jakiś problem, to zaraz się wypowie wojnę i skończyło się, no.
Idziemy na autobus, zaraz będziemy jechać nim do konsulatu.
Tak, jakieś 20 kilka minut transportem od nas jest. Możemy metrem, ale metrem już jeździliśmy.
A chcemy widoczki jakieś, wiecie, a nie tylko pod ziemią, więc...
Tak, pokażemy wam też coś tam. Zobaczymy, mam nadzieję, że tak. No nie wiem.
No tak.
Tak.
A ja jeszcze powiem wam, że liczę pieski w Barcelonie i od momentu przyjazdu 46 dzisiaj widziałem pieska. Tak, zobaczymy, jaki będzie licznik na koniec.
A tutaj mamy przystanek.
A, tu jest przystanek. A proszę, pod samym domkiem. W autobusie zabezpieczenia są takie dosyć przerażające.
Taki trochę z jakiegoś, nie wiem, horroru czy coś, nie?
Tak.
Jakaś folia i trochę.
Tak. Ja widziałem, że we wszystkich autobusach są takie dziwne folie, także to nie jest kwestia, że w tym jednym. O, tutaj drugi. Cześć autobus, cześć, cześć.
Ale to jakiś inny, to chyba nie miejski był.
Tak, niebieski.
Tak.
No i co?
Nie miejski!
Wiejski?
Niebieski.
Niemiecki?
Dotarliśmy, to jest ten budynek konsulatu. Uuu, wysoki. Nie wiemy, czy w środku będzie można nagrywać, wiecie, nie chcemy też wprowadzić jakiejś wojny.
Tak. Więc teraz chcemy pokazać wam nasze skromne kreacje.
<laughs> O, dobry pomysł.
Skromna kreacja, żeby wszyscy widzieli. Reina po hiszpańsku.
Biżu, świeżutkie, kupione już tutaj.
Hola chicas.
Jeszcze raz.
Hola chicas. Głosów oddanos.
Słuchajcie, oddaliśmy głosy.
Ale w ogóle jak jedziecie na szóste piętro i wychodzisz z windy, może pokaż widok od razu z windy, jest takie
Tak, wychodzisz z windy i jest takie wow!
wow! Jesteśmy w Polsce, nie? Jakby już po prostu, ale nie ma krzyża, dziwi mnie to trochę.
Prawda? Bardzo nieporządnie, jak nie ma krzyża.
Pani tutaj pracująca, w ogóle manieczka Iza, jakby pozdrawiamy, pogadaliśmy sobie chwilę, bardzo mili ludzie i wszystko polecamy.
Pozdrawiamy Isa.
Ja dam, myślę, że po prostu dobrą recenzję na fejsie.
Na fejsie, dobra. A później wam jeszcze dzisiaj opowiemy w tym vlogu, na kogo i dlaczego zagłosowaliśmy, także oglądajcie. Słuchajcie, jesteśmy takimi hitami.
Dobra, hit hitów oczywiście. Jak już oddaliśmy te głosy i wyszliśmy, to Patryk taki, no ale mieliśmy zrobić sobie zdjęcia. Ja byłem taki, a dobra, już darujmy sobie, nie? Już oddaliśmy i zresztą nie wiem, jakoś tak wyjechałem z Polski i <laughs> nie chcę sobie robić zdjęć, nie wiem, z Polską. Ale później jak już tak odeszliśmy trochę, ja tak myślę, kurwa, no dobra, ale to w sumie nie chodzi kwestia zdjęcia, tylko nie wiem, chociażby takiego, wiecie, pokazania, że warto, że trzeba, że można, że to jest ten czas.
Tak. Także odezwaliśmy się.
Tak, i taki, że jakiś coś większego.
Możemy tam wrócić, odzyskać swoje głosy na chwilę, żeby zrobić sobie zdjęcie.
Tak. Pojeby, nie? Pojeby.
Pojeby jakieś.
Ale wiesz, to się teraz wydaje pojeby, no dobra, ale jak, nie wiem, ileś tam tysięcy osób zobaczy to, a jeszcze można głosować kilka dni, to może to na przykład ich skłoni do tego, albo na przykład osoby, które w Polsce mogą po prostu się przejść do jakiejś szkoły, zagłosować, się zmobilizują.
No tak, no w takim sensie. Zmobilizuję cokolwiek. Słuchaj, nawet jak jedną osobę zmobilizujemy, to według mnie to jest sukces.
No właśnie, no.
Tak naprawdę, więc...
Więc też o tym pomyślałem, ale oczywiście po czasie.
Tak, więc wracamy tam.
No, sorry.
Sukces!
Cześć!
Sukces goni sukces, moi drodzy. I czas na to zdjęcie. To zdjęcie, na które wszyscy czekali. Uwaga! Oto ono.
Dobra, słuchajcie, pogadaliśmy sobie trochę z Izą, no i rzeczywiście, wiecie, to jest sporo roboty teraz, jeżeli kilkaset osób ci się zwali z tymi głosami, a więc miło, że jakby jest taka możliwość, bo my w sumie na początku jak przyjeżdżaliśmy tutaj, to myśleliśmy, że będziemy musieli wysyłać, a to też,
Tak. Tak, bo tak było ponoć też w pierwszej turze, że trzeba było wysłać pocztą normalnie, hiszpańską.
tak, i to nie tylko, wiesz, komplikacja, ale też kasa i to pewnie nie mała, jeżeli zagraniczne, no ale z drugiej strony jakby ma to sens, no bo co, jak ty mówiłeś, że były jakieś problemy z tym pierwszą turą.
No. No to było, wiesz, wszędzie w Polsce, za granicą w sensie.
No, że późno przychodziły albo gdzieś zanikały. Wiecie, też trudno tutaj obwiniać, jeżeli tutaj, nie wiem, no poczta wchodzi w grę, czyli jakiś taki...
Tak. Zewnętrzny urząd, jeszcze nie polski, tylko hiszpański, tak, bo tu lokalna poczta.
Tak.
Więc fajnie, że można było tam pójść. Tak, ja tak miałem trochę taki wyjazd byłem.
Nie, ale fajna przygoda w ogóle.
Przygoda, no, naprawdę.
No.
Wiecie, po polsku tak jakiś urząd tutaj.
O nie, zaplątało mi się.
Przechodziliśmy przez bramki normalnie, tam rentgeny.
O Jezu, Patryk już beef po prostu miał z panem na dole, ochroniarzem.
Miałem beef z panem.
Bo był... O, jedziemy na ten.
Tak, bo pan... A, idziemy. A, zaraz wam opowiem. Pan ochroniarz, Hiszpan, był na dole i coś tam mówi do mnie. Mówię mu, że I don't understand you. A on coś tam dalej po hiszpańsku, a ja don't understand you. I w końcu Adam się zjarzył, o co chodzi, trzeba było wejść na linię.
Ja od razu się zjarzyłem, o co chodzi.
No nie od razu, już przestań kłamać, trwało to z pół minuty.
Dobra, no, że sprawdzali temperaturę, wiecie, tą kamerą, tak samo jak na lotnisku, nie?
Tak, i tam była jakaś linia, na którą trzeba się zatrzymać, pan nie potrafił tego powiedzieć po angielsku, ja nie rozumiem po hiszpańsku. Później wchodziliśmy drugi raz oczywiście, <laughs> więc po prostu pan był taki oki, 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 go, go.
No, ogólnie dostarczyliśmy rozrywki wszystkim, jak zwykle, tam gdzie jesteśmy, to po prostu się dzieje.
Tak. Ale wiecie, o co chodzi, my tego nie robimy specjalnie i to nie chodzi o to, że chcemy robić zamieszanie wokół siebie. Po prostu jesteśmy jacyś, nie wiem, piksem dyrdum.
Piksum dyrdum. No dobra, to teraz z tej okazji musimy sobie iść na jakieś zakupy. Chyba myślę, że zasłużyliśmy, spełniliśmy obywatelski obowiązek. O.
To prawda. Teraz więc trzeba się nagrodzić ubrankami.
Si.
Słuchajcie, mieliśmy <laughs> iść na zakupy.
Hit za hitem. Tak, i w takie przede wszystkim kilka miejsc, ale przede wszystkim w takie fajne, o, co na przykład ten plecak, że kupiłem rok temu.
Ten plecak, tak.
I oczywiście nie możemy go znaleźć, mimo że bo w zeszłym roku byliśmy w wielu miejscach, poznaczyliśmy wiele i wydawało nam się, że ten, gdzie teraz poszliśmy, to miało być to, ale to nie było to, to było coś innego.
Nie możemy go znaleźć. Ale jest inny.
Teraz doszliśmy do drugiego i w tym rzeczywiście też byliśmy, ale to też nie jest ten.
Więc nie wiem.
Więc classic situation.
Ale może oni będą wiedzieli, bo oni może mają, wiesz.
Tak, bo on jest podobny, on ma podobne rzeczy, zaraz sprawdzimy.
Tak, dobra, idziemy.
No dobra, więc okazało się, że tego sklepu, w którym tak marzyliśmy rok, prawdopodobnie już nie ma. Bo właśnie tak mi się wydawało, że to były prawie że identyczne sklepy i zapytaliśmy panią ekspedientkę, powiedziała, że musieli go zamknąć, więc jeszcze idziemy w tamten rejon, bo tak mnie oświeciło, gdzie to chyba było, żeby zweryfikować to.
Tak było.
No ale udało nam się kupić jakieś biżu przynajmniej. Wiecie, o co chodzi. Niestety, nawet poza Polską, jeżeli chcecie jakiś fajny ciuch, fajny w naszym rozumieniu, czy jakiś kolorowy, jakiś taki trochę inny, albo jakby ktoś mógł powiedzieć specyficzny, nie?
Aha.
Mógłby ktoś tak powiedzieć. No to jest oczywiście damskie, tak? A jeżeli jest damskie, to jest oczywiście za małe, tak? Więc z biżuterią łatwo, bo jakby nikt nam póki co jeszcze nie zabroni, że nie możemy założyć kolczyków. No a z ciuchem już gorzej. No i co? Już się upaprałeś?
Już prawie. Ale dobre lodziki.
Kochani, przypadkiem właściwie trafiliśmy za każdym razem tutaj, jak jesteśmy w Barcelonie, przypadkiem trafiamy na ten placyk, taki skromny.
Tak.
Może tutaj dookoła tak się obróćmy. Wszyscy się obracamy. Tu jest plac zabaw dla dzieci, a tutaj obok placu do zabaw są takie krzesełka jakby. W Barcelonie dużo jest takich właśnie krzesełek pojedynczych i to jest taki nasz placyk, ponieważ my jak przyjechaliśmy pierwszy raz do Barcelony 4 lata temu, Patryk jeszcze wtedy był pijusem i wydaje mi się, że to był jakiś pierwszy albo drugi dzień, nie wiem, ale kupiliśmy białe, jakieś najtańsze wino w kartonie, jakieś chyba kubeczki czy coś takiego, nie wiem, mieliśmy.
W kartonie.
I właśnie jeszcze wiecie, wtedy był tak po polsku, bo tutaj tak naprawdę można sobie chodzić z piwkiem czy coś takiego, a my po polsku tak wiesz, po cichaczu, nie wiecie, że sobie przerwaliśmy czy coś takiego.
Tak.
I właśnie na tych krzesełkach tam w cieniu sobie drinkowaliśmy to białe winko z kartoniku.
God bless you.
Obok placu do zabaw, super było, nie?
Super było.
Ale było bardzo niedobre to winko.
Bardzo miłe memories. Wróciliśmy.
Wróciliśmy, no i spoko. No i ale już kupiłeś sobie dwie bluzeczki.
Tak, dwie bluzeczki sobie kupiłem. Pewnie będę wam je jakoś pokazywał. Trochę kupiliśmy jakiś biżuterii, jakiś takich pierdółek.
Nic jakiegoś takiego szałowego, nie szliśmy tak, ale nie szliśmy jak w filmach takimi, wiesz, wielkimi, wieloma torbami papierowymi czy coś takiego.
Nie no, fajne te rzeczy. No tak, tak nie było.
To były raczej drobnostki.
Zwłaszcza, że nie brałem toreb na przykład.
Tak, ale w ogóle pomyśleliśmy sobie, że jeszcze tak na koniec, ponieważ tak, nie, będziemy zaraz kończyć, mimo że jeszcze jest słońce.
Tego vloga. Ale jeszcze będziemy się chilloutować. Chcę mieć po prostu, wiecie, czas dla siebie.
Tak, zawsze chcemy mieć w poniedziałek wieczorem, jak puszczamy prasówkę, trochę tak jak zawsze mamy.
Taki oddech.
Chcieliśmy wspomnieć o wyborach. Przede wszystkim tak, wzięliśmy dzisiaj oczywiście w nich udział jak zawsze, do czego was też gorąco zachęcamy.
Tak.
No wy, jakby, no nie jest łatwo, ale słuchajcie, tak naprawdę ja nie pamiętam wyborów za czasu, gdy jakby mogę głosować, żebym głosował na swojego kandydata.
Ja głosuję zawsze w pierwszej turze sercem, a w drugiej turze rozumem.
Tak. Tak, no bo po prostu Co tu dużo mówić? Nie ukrywamy, chyba wiadomo, że nie głosowaliśmy na Dudę przecież.
Czyli, że głosowaliśmy na Trzaskowskiego.
Ale to nie jest.
Trzaskowski nie jest jakimś, po pierwsze, ani moim wymarzonym kandydatem, ani się też nie zgadzam ze wszystkim, co on mówi, co proponuje i co robi, ale wydaje mi się, że no, wybór jest dosyć taki prosty, no. Albo się chce, żeby było tak, jak sobie PiS wymarzył, albo się nie chce.
Znaczy, no, wybór jest taki, albo głosujesz na skrajną po prostu konserwę, już taką niebezpieczną po prostu, nacjonalistyczną, albo głosujesz na prawicę.
Tak,
Taki mamy wybór w Polsce.
to prawda.
Nie rozumiem tego i chyba nigdy tego nie zrozumiem. Widocznie po prostu urodziłem się w jakimś złym miejscu, złym kraju. Dla mnie zawsze było oczywiste, że ludzie powinni móc po prostu na przykład decydować o swoim życiu i o swoim ciele. U nas tak nie ma i pewnie nigdy nie będzie. Nie wiem dlaczego.
No, myślę, że będzie, no ale myślę, że to jest kwestia czasu. Aczkolwiek trochę się już po prostu traci nadzieję, ale według mnie głosowanie na Trzaskowskiego jest nadzieją, że nie będzie gorzej i że władza, która od wielu lat jest w rękach jednego człowieka, Jarosława Kaczyńskiego, będzie mu po prostu odebrana. I chociaż Rafał Trzaskowski nie jest moim ulubionym, najukochańszym, wymarzonym kandydatem, to uważam, że rozdzielenie tej władzy i zrobienie gdzieś znaku stop Kaczyńskiemu i PiS-owi jest bardzo ważne i zdrowe też dla nas jako społeczeństwa i jako państwa teoretycznie prawnego jeszcze.
Tak. Znaczy po prostu trzeba utrzeć nos Dudzie, bo jakby to, co się, jakby przez całą jakby kadencję działy się okropne rzeczy, ale to, co dzieje się w ostatnim czasie, jakby jest po prostu przesadą i albo społeczeństwo polskie po prostu postawi znak stopu, albo nie i wtedy już nie będzie żadnych granic. Tak, więc...
Dlatego prosimy was, żebyście głosowali.
Dobra, w ogóle czy ty widzisz, co tam się dzieje? O, zaobserwowałeś to?
Gołąbek chciał wejść do...
Ale to nie jest jeden, to dwa, ale one wchodzą tam. One tam wchodzą. Teraz widzicie po prostu zdjęcie tego, są takie jakby małe dziurki i one sobie tam wchodzą, może mają gniazdka tam.
Może zrobię, bo zaraz ich nie będzie i będzie, że znowu jesteśmy psychiczni, wiesz.
Ale będzie draka. Może mają tam gniazdko jakieś czy coś? Bo już jeden wszedł i teraz drugi wchodzi.
No, to jest takie dziwne.
Super słodkie. Ja kocham wszystkie zwierzątka. Jakby totalnie nie rozumiem też na przykład, wiecie, ludzi, którzy mają coś przeciwko gołębiom. Czy kimkolwiek.
Absolutnie nic nie mam przeciwko gołębiom.
Każdy zasługuje, jakby one nie robią nic nikomu złego, więc dlaczego robią mniej złego niż taki Andrzej Duda, a on może żyć i może funkcjonować.
Nie, po prostu sobie są. I rządzić, zostawać jeszcze pieniądze jakby wspólne, publiczne.
Więc jakby o co tutaj chodzi?
Także, kochani, zachęcamy was do wyborów i zagłosowania po prostu. Jeśli nie jest Trzaskowski waszym ukochanym kandydatem, bo może jesteście, to witajcie w klubie, ale w drugiej turze wydaje nam się, że mniejsze zło jest Lepsze niż większe zło.
No to witajcie w klubie. Jest jak jest po prostu, no. Kochani, mam dla was jeszcze bonus. Zobaczcie, tutaj już sobie nalałem winko musujące. Już byłem gotowy, żeby iść na balkonik się nim cieszyć, ale zanim to się stało, wycisnąłem sobie sok z grejpfruta na później. Do tego sobie zrobiłem napar z hibiskusa, połączyłem to ładnie, a jako że nie mamy żadnego jakby dzbanka, to skorzystałem z wazonu. Takiego wazonu, coś takiego jak to, tylko był niższy i szerszy, bo akurat tutaj dwa takie były. No a chciałem, żeby się schłodziło, no wiecie, żeby się nie sfermentował sok, więc włożyłem ten wazon w pojemniczek tutaj, wiecie, na drzwiach. I zamknąłem. I jak zamknąłem, o, widzicie? On był dwa razy wyższy. Był dwa razy wyższy. To wszystko. I to wszystko. I to wszystko to wyciągnąłem stąd, to wszystko. Więc fajnie, że wycisnąłem sobie ten soczek i fajnie.
Zmień pieluchę.
Fajnie. Nie wiem, chyba teraz tego nie mogę wypić, bo pewnie tam są jakieś drobinki szkła. Więc teraz się posprzątam i nic nie będę pił.
Pieluchę mi zmień.